Koncept zombiaków z otwartym światem nie brzmi źle, ale trzeba... Koncept... Koncept ziem... ziemniaków, tak. Koncept zom... Koncept ziemniaków. A, Call of Duty. Największa seria gier F P S. Każda odsłona to ogromne wydarzenie. Każde kolejne Call of Duty jest lepsze od poprzedniego i przynosi ogromne zmiany, które zmieniają serię na lepsze. Deweloperzy i gracze to przyjaciele, zawsze w ramię w ramię jak Spartanie. A wydawca nie ma niczego za plecami, jest czysty jak łza. <laughs> Chyba kurwa w innej linii czasowej, bo na pewno nie w tej. Modern Warfare trzy A K A Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście Part trzy zamordowało już martwych zombiaków i to w spektakularnym stylu, elegancki lot, telemark i noty po dwadzieścia punktów. Co do chuja pana się tu odwaliło? Nikt nie wyciągnął lekcji z Vanguard, zombiaki z Cold War, pomimo tego, że gra była dziurawa jak ser, są o niebo lepsze od tego barachła pod każdym względem.
Do jasnej, ciasnej.
Odklejenie twórców Call of Duty od rzeczywistości i głosów społeczności, które ich utrzymuje, jest na niewiarygodnym poziomie. Koncept zombiaków z otwartym światem nie brzmi źle, ale trzeba dobrego wykonania i tutaj tego zabrakło. Zaczniemy sobie od mapy, która jest dostępna w Modern Warfare Zombies. Jest to nic innego jak mapa z Warzone trzy. Niestety ta mapa zarówno w Warzone trzy, jak i tutaj to jest jedna wielka katastrofa. Gra się na tej mapie tragicznie i odnoszę takie wrażenie, zauważyłem również, że nie tylko ja, ogólnie opinia jest taka, że ta mapa stworzona została przez A I, wszystko tak jakoś do siebie nie pasuje, jest tragiczne do grania, ale niestety no ta mapa nie powala. Chcieli coś spróbować, zrobić, stworzyć a la Verdansk, no ale no, jak to się mówi, nie pykło.
Mapa oczywiście jest wypchana tym, co już widzieliśmy we wszystkich innych zombie, kontraktami, które widzieliśmy we wszystkich innych odsłonach Warzone, więc tutaj żadnej nowości nie ma. Są tam jakieś drobne modyfikacje tych poszczególnych rzeczy, wydarzeń, żeby było to wszystko bardziej skrojone pod zombiaków, ale ponownie to nie jest nic nowego, nic odkrywczego. Wszystko już to kiedyś widzieliśmy, graliśmy, więc tutaj nikt Ameryki nie odkrył. Jedna wielka, generyczna nuda. Można zwyczajnie zasnąć. Byłem strasznie podjarany tym faktem, że okej, jest ten darmowy weekend, darmowy tydzień, sprawdzę sobie, zobaczymy, z czym to się je. Nie będę ukrywać, zombiaki w Cold War bardzo, bardzo mi się podobały. Nie jestem też jakimś wielkim fanatykiem zombiaków, więc stwierdziłem, że okej, damy temu szansę, zobaczymy, jak to się prezentuje. Koncept brzmi dosyć okej, ale niestety wykonanie jest tragiczne. Mapa jest podzielona na trzy strefy. Strefa pierwsza, strefa druga i strefa trzecia. W każdej tej strefie są zombiaki i w strefie w drugiej te zombiaki są mocniejsze, w trzeciej strefie są jeszcze bardziej potężniejsze. I niestety działa to tak, że nawet w tej pierwszej strefie te zombiaki są mega takimi gąbkami na pociski. Jeżeli gracie solo, no to będziecie mieć sporo do roboty, sporo do strzelania, bo ewidentnie tutaj wszystko jest stworzone pod tych czterech, czy tam nawet i więcej graczy. Ale nawet i w większej ekipie są sytuacje, gdzie są problemy i trzeba tych pocisków sporo zmarnować, żeby poskładać takiego zombiaka. Oprócz zombiaków też do rozwalenia są żołnierze, to są żołnierze P V E, A I, więc nie stanowią jakiegoś zagrożenia, ale czasami potrafi im się przydarzyć jakaś dziwaczna sytuacja, gdzie nagle nas widzą z ho, ho, ho jeszcze dalej i potrafią nas rozwalić bardzo szybko. Jeżeli chodzi o tych najemników, to oni mają tam poszczególne rangi, ale tak na dobrą sprawę to oni niczym się nie różnią pomiędzy sobą. Ci z wyższą rangą mają teoretycznie lepszą broń, ale na pewno mają więcej zdrowia i pancerza, więc troszkę trzeba tych pocisków na nich zmarnować. Po mapie możemy poruszać się na piechotę, są różnego rodzaju linki, balony, jak i pojazdy. I niestety pojazdy prowadzi się tragicznie. Standardowo w każdej innej grze, teoretycznie, spacja służy do hamulca ręcznego. Tutaj jest taka dziwna funkcja, gdzie postać wychodzi z samochodu i stoi na dachu. Nie wiadomo po co.
Może dlatego, żeby to wyglądało filmowo. W praktyce jest to straszne, szczególnie że jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że no, spacja, hamulec ręczny. Ogólne doświadczenia z prowadzenia pojazdu są no katastrofalne. Są stacje benzynowe, gdzie napełniamy paliwo, naprawiamy pojazd. Dlatego jeżeli mamy mało paliwa, czy też nasz pojazd otrzymał jakieś tam obrażenia, warto podjechać do najbliższej stacji benzynowej, zatankować i naprawić pojazd. Bo może być tak, że uratuje on nam życie. Sytuacja może być taka, że no niestety tego ammo nam zabraknie, a tych zombiaków za nami gania troszkę dużo. Zombiaki bardzo idiotycznie się spawnują, nagle znikąd potrafią się pojawić. W Cold War to było zrobione lepiej, nawet w tych trybach z bardziej otwartą mapą było to lepiej stworzone. Tutaj jest tak, że mamy na jakimś tam terenie grupkę zombie, wymordujemy ich i oni nagle znowu się pojawiają dwa kroki dalej, trzy kroki dalej, totalnie znikąd, czasem z powietrza, czasem z ziemi. Co więcej, potrafią spaść z wielkiego wieżowca, nic im się nie stanie, potrafią nawet przechodzić przez tekstury, mury, zarówno jak i ściany budynków, co jest wręcz ohydne i nie potrafię tego zrozumieć, dlaczego takie coś ma miejsce w grze za siedemdziesiąt baksów, bo ten tryb nie jest za darmo, on jest płatny. Ja odnoszę wrażenie, że ten silnik, który cały czas tak upgrade'ują, on zwyczajnie już ledwo stoi na nogach i jesteśmy chwilę od tragedii. Nie wiem dlaczego, ale jakoś bardzo uparcie nie chcą stworzyć nowego silnika. Nie wiem, czy kiedykolwiek doczekamy się takiego solidnego nowego silnika, bo ten, który otrzymaliśmy przy okazji Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście, to tak nie do końca jest nowy silnik, to nadal jest ten stary silnik z Quake'a, z sporymi zmianami, które w różny sposób się potrafiły po drodze odbić na samej jakości gry. W Modern Warfare Zombies jest swego rodzaju fabuła, ale nie napalajcie się na jakiś hit. Ja osobiście jakoś w tą fabułę się nie zagłębiłem, no bo czasu nieco brakło, ale z tego co widziałem i z tego co ograłem, to mnie to jakoś szczególnie nie porwało. Wygląda tak, że mamy rozdziały, w każdym rozdziale mamy misje, czy też powiedziałbym pseudo-misje, bo te misje opierają się na tym, żeby wykonywać wyzwania. Gdy na przykład zrobimy dziesięć takich wyzwań, to wtedy mamy taką finałową ala misję, taką faktyczną misję, która ma tam jakąś fabułę, ale niestety no nic nie powala, nic nie wywala z kapci, nic nie sprawi, że opadnie wam szczena. I stwierdziłem, że okej, zajrzę do sieci, zobaczymy, co ludzie o tym sądzą, ludzie, którzy gdzieś tam dalej zaszli, no i ta fabuła, no nawet w późniejszych etapach zwyczajnie nie powala, nie sprawia dobrego wrażenia. A, więc niestety no tutaj też na tej płaszczyźnie ewidentnie ktoś dał dupy.
Jeżeli cofniemy się do Cold War Zombies, tam ta fabuła była zarąbista. Każdy chciał zrobić te easter eggi, poznać, co będzie dalej. Każdy czekał na te wszystkie cinematiki, na te wszystkie opisy, nieopisy, wpisy, kodeksy, niekodeksy, wszelkiego rodzaju eventy, nie eventy, żeby tylko poznać więcej wydarzeń, które działy się w Cold War Zombies. A tutaj, patrząc na społeczność zombie i mając na uwadze moje odczucia, jakoś nie za bardzo chciałbym poznać, co tam się dalej dzieje. Wizualnie mapa wygląda jak gówno. Miałem okazję grać zarówno na P C, jak i na Xbox Series X. Nie robiło to wrażenia, wszystko takie jakieś płaskie, szaro, burę, niewyraźne. Widać, że konsola czy też gra ma jakiś problem z wydajnością i było ewidentne, jak na dłoni widoczne to, że musi być jakieś obniżanie, jakaś tam rekonstrukcja obrazu, bo niestety ten obraz nie był za ostry. Na P C te większe mapy w ostatnich kodach no nie działają jakoś za bardzo, więc tutaj to też nie powala pod względem wydajnościowym. No i też, ja mówiłem, no nie wygląda to jakoś graficznie super. Więc jeżeli chodzi o Modern Warfare Zombies, no to niestety bez szału. Ja mówiłem, koncept tego, że mamy zombiaki, otwarty świat. Jest to dobry koncept, który niestety w tym przypadku skończył się na tym, że on brzmiał tylko i wyłącznie dobrze na papierze. A w rzeczywistości totalna klapa, hała, nuda, powtarzalność, brzydka grafika, sporo błędów. I jeżeli jesteście fanami zombie, to ostatnia nadzieja w Treyarch i w Call of Duty dwa tysiące dwadzieścia cztery. Miejmy nadzieję, że tam zombiaki będą gites, majonez i ogólnie super bajeranckie i bez lipy, ale mam pewne obawy, bo tak się składa, że Treyarch pomagał przy tych zombiakach z Modern Warfare oraz pomagał przy zombiakach z Vanguard. Więc mieli ręce pełne roboty i nie wiadomo, jak to się potoczy, jeżeli chodzi o ich Call of Duty, które pojawi się w tym roku. No, poprzeczka jest bardzo nisko zawieszona. Nie będę ukrywać, zombiaki w Cold War wciągnęły mnie totalnie. Jeden z najlepszych trybów w Cold War, jak i nie najlepszy. Mimo tego, że ta gra była no, na premierę i po premierze dosyć dziurawa, potrafiła się crashować, ale panowie dowieźli. Mamy multum różnego rodzaju trybów, nie trybów. Tutaj jest tylko ten jeden otwarty świat.
Ech, no niestety, jeżeli chodzi o Modern Warfare trzy, o multiplayer, kampanię i zombiaków, za dużo dobrego powiedzieć nie można. Mam jeszcze w planach wrócić do Modern Warfare trzy, ale do kampanii i być może jeszcze zahaczę o multiplayer. Bo czemu by nie? No ale zobaczymy, czas pokaże w tym filmie. To by było na tyle z mojej strony. Jeżeli wam się ten film spodobał, zostawcie łapę w górę. Jeżeli nie, zostawcie łapę w dół. A po więcej filmów zostawcie suba z dzwoneczkiem. Napiszcie w komentarzu, jakie są wasze doświadczenia z zombiakami w Modern Warfare. Być może są takie same albo gorsze. Śmiało piszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie. To tyle z mojej strony. Trzymajcie się i peace yo!